Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Tak jak już zapewne wiecie z jednego z odcinków, nie będzie maratonu, także ponagrywałam miksy. To będą takie teścikowe, <laughs> teścikowe, dokładnie. Będziemy tutaj testować po prostu zdrapeczki w niedużych miksach, takich o, niedużych, nie małych, lecz w sam raz. No i ten już właśnie odcinek, który dzisiaj nagrywam dalej starymi pazurami. Zobaczycie, jak ja już będę na urlopie. Nagrywam na zapas, ponastawiam, żebyście przypadkiem o mnie nie zapomnieli. Tak, dokładnie. I jak mi się uda, to jeszcze ponagrywam coś w Anglii, z angielskich zdrapeczek, bo właśnie tam będę u mamusi. Także co, bierzemy się do drapania. Dzisiaj mamy drogę do miliona, bonus 7, czarny diament, owocowa eksplozja, szczęśliwe linie, kasa wpada, szybki 50 i money. I tak, money szybkie 50, money ma numer 200, szybkie 50, kasa wpada, szczęśliwe linie owocowa numer 100, czarny diament numer 23, bonus numer 11 i droga do miliona, ostatnia z paczki numer 15. Także zaczynam, ja owocową i tę linię nadrapałam, bo wiecie, że no nie lubię za długo się ślimaczyć z tymi zdrapkami. Szukamy trzech takich samych kwot. Dla wrażliwych, którzy nie mogą patrzeć na moje paznokcie, to odsyłam na razie gdzie indziej, bo niestety nagrywam naprzód, a do wizyty jeszcze trochę. Mamy pustaka pierwszego. Szybkie 50, w bonusie szukamy 50, jest sztabka i trzy identyczne kwoty. Jest 50 tysięcy, 500, stówka, 50 tysięcy, 4 złote, 50 złotych, 4 złote, 50 złotych i 2 złote, czyli pustak. Kasa wpada, szukamy pliku, szukamy sejfu. Sejf miałam raz i to na live'ie na TikToku. Jest ananas, pik, winogrono, pomarańcza, banany, jest plik, pierścionek, jabłko, arbuz i gwiazda, a tu mamy 2 złote. No i fajnie, 2 złote. Mieć, a nie mieć. Kodzik se zdrapie na 2 złote. To już nie będę się chować. <laughs> Mamy szczęśliwe linie. Nic mi się tu nie ułożyło. Trzymajcie kciuki. Sztabki szukamy.
Wiśnie. Wisienki są. Słoneczko też jest. No ciekawe, czy coś my tu wydrapiemy, czy nie. Pik jest i on. Korona. Trefl. Nie widzę. Krab. Ok. Serducho. Nie widzę. Kości. Proszę, mamy linię. Super. Jabłko. Pewnie będzie zwrocik, no ale lepiej zwrocik niż do kosza. I gruszka. I sprawdzamy. Mamy 3 złocisze, tak jak mówiłam, zwrocik. Kodzik sobie zdrapię później. Ok. Grosz do grosza będzie kokosza, jak to mówią. Owocowa eksplozja. Żadnej linii nie mamy. W tych teścikach mamy właśnie ostatnie numery z paczek różnych zdrapek. Poza dzisiejszym czarnym diamentem i bonusem. Figa. Już to dla Was nagrywam, abyście mieli co oglądać, jak mnie nie będzie. Awokado, kokos, pomarańcza, gruszka i ostatni symbol jabłko. Ale nic nam to nie daje. Kontrolne D, W. No niestety. Bierzemy się za czarny diament z numerem 23. Szukamy wygrywających liczb, gwiazdy diamentu. Diament nam mnoży. Mamy 3, 8, 18, 21 i 9, takie niskie. A mamy no 16, to było tak, 10 tysięcy. Dobrze by było. Piątka, 13, 23, 33, na wyjazd jak znalazł.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
<laughs> 19, 35, 7, jest wygrana, super.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
28, 32, 11, 37, szóstka, 29, 27, 25, 26, 34 i 2.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you are behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back.
A tu mamy dyszkę. Nie wiem, czy mówiłam w ogóle, jaki wkład dzisiaj.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last.
20, 30, 40, 46, 48, chyba 52. No teraz już zgłupiałam, bo wyrzuciłam te zdrapki tu na bok. Kontrolne B. W każdym bądź razie Wy się na pewno doliczycie. Ja tu już mam w koszu obok wrzucone, także no nie będę tego wygrzebywać. Bonusik 7 w zielonej wersji, 11. Szukamy pliku, szukamy siódemeczki, która nam mnoży. Jest perła, o jest plik, no świetnie. Piłka, narty, kawa, diamenty, podkowa, awokado, zegar, rower, balsam, karta, ananas, palma, biedronka, korona, klips, słońce, plecak i cytryna. A pod plikiem co my tu mamy? Łoho, cię sunę, 50 zł. Ja pierdzielę. No to ja już jestem, słuchajcie, na plusie. To jest moja pierwsza taka wygrana, słuchajcie, w bonus 7. Szok i niedowierzanie. Patrzcie wy na to. 50 zł pod plikiem. Wow. Wow, wow, wow. <laughs> Oby tak dalej. I ostatnia zdrapka, droga do miliona. Aby wygrać musi być nasza liczba taka sama jak wygrywająca, bądź pod naszą liczbą musi być znak x2. Wtedy wygraną mnożymy. Jeszcze nigdy nie udało mi się znaleźć tego x2, przynajmniej nie pamiętam. Mamy 15 i 17, 12 i 41, 43, 42, 8, 6, 16, 15, no same oboki, nawet tu, 24, 22, 29, 46, 39, 23, 13 i 44, 46 i 45, 30 i 29, 7, 5, 41, 39, 36, 27, 11 i 18, 4, 36, 23, 11, 27, 26, 22, 25, 47, 33, 18, 9, 28, 13, 5, 21, 38, 24, 10 i 19. No niestety FM, droga do miliona jest pusta, ale nie płaczemy, nie przejmujemy się. Mówię 52 albo 54 zł, bodajże taki wkład, już nie wiem.
A mamy, słuchajcie, perełkę, 5 dyszek w bonus 7, dyszkę w czarnym diamencie, 3 złote w szczęśliwych liniach i 2 złote kasa wpada. Także mamy 65 zł. No ja się cieszę bardzo, po fali pustaków to jak znalazł. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał, aby być ze mną na bieżąco. A ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.